Cześć! Już od dłuższego czasu miałem w planach wymienić swoją starą klawiaturę. Ma ona już tak naprawdę kilka lat, dlatego postanowiłem, że sprawdzę, jak prezentuje się klawiatura od firmy Endorfy, m.in. Omnis Pudding Red. Czy sprosta ona moim oczekiwaniom oraz dzisiejszym standardom? Ja jestem Veskin i dzisiaj to sobie sprawdzimy, także zapraszam Was do oglądania. Klawiatura przyszła do mnie w takim pudełeczku. Oczywiście w zestawie oprócz samej klawiatury mamy również instrukcję obsługi, czarny 180 cm odpinany kabel, magnetyczną podstawkę pod nadgarstek oraz kluczyk do ściągania przycisków. Kabel jest naprawdę długi, więc jeżeli nie macie komputera mocno oddalonego od swojego stanowiska, to powinien on na spokojnie wystarczyć, a jeżeli nie, to zawsze możecie go sobie wymienić na inny, ponieważ jest on odpinany od naszej klawiaturki. Podkładka na nadgarstek jest dosyć duża i powinna fajnie przylegać do waszej ręki. Magnes w podkładce jest naprawdę mocny, ponieważ gdy sobie chwycimy za podkładkę, to możemy zobaczyć, że jesteśmy w stanie bez problemu podnieść nią naszą klawiaturkę. Także nie ma możliwości, żeby taki magnes nam się odłączył podczas grania czy pisania. Kluczyk do zdejmowania przycisków znajdziemy pod spodem naszej klawiatury. Fajne jest to, że możemy go sobie tam przechowywać, ponieważ ja często gubię takie rzeczy, jeżeli są dołączone osobno, a tutaj mamy idealne miejsce właśnie na takie dodatki. A jak już jesteśmy przy naszej klawiaturce, to mamy tutaj wytłoczony spód. To już zależy od Was, czy coś takiego Wam się podoba, czy też nie. Mamy wcześniej wspomniane miejsce na kluczyk i to, co jest również fajne, to to, że mamy tutaj dwa rodzaje nóżek i możemy zdecydować, czy chcemy ustawić sobie klawiaturę trochę wyżej, czy lekko ją obniżyć. Ja jestem przyzwyczajony do trzymania klawiatury nisko podczas grania, natomiast gdy zacznę się rozpisywać, to wtedy zmieniam sobie takie ustawienie na wyższe nóżki i wtedy pisanie dla mnie jest o wiele bardziej komfortowe. Na górze mamy również trzy przepusty na nasz kabel i możemy go sobie poprowadzić po lewej stronie, po prawej lub na środku. Też bardzo fajna opcja, zwłaszcza gdy gramy w takie gry jak na przykład CS i często większość osób mocno ustawia klawiaturę pod skosem. Wtedy możemy tak poprowadzić nasz kabel, żeby po prostu nie przeszkadzał podczas grania, a tak czasami się zdarza. Jeżeli chodzi o zmienianie pozycji, to tutaj klawiatura nie ma prawa nam się niechcianie przesunąć ze względu na gumowe podkładki, dzięki którym klawiatura trzyma się stabilnie na biurku. Klawiaturka została zrobiona z aluminium, posiada bardzo wytrzymałą konstrukcję, dzięki czemu nie usłyszymy żadnego trzeszczenia czy skrzypienia z jej strony. Na klawiszach mamy zamontowane nakładki pudding, dzięki czemu mocno podkreślają zastosowanie podświetlenia RGB, a zaraz pod nimi przełączniki Kailh w wersji czerwonej, które naprawdę bardzo szybko reagują na każde kliknięcie. Oprócz czerwonych jest również dostępny wariant niebieski oraz brązowy. Ustawienie klawiatury standardowe, a po prawej stronie mamy również rolkę regulującą poziom głośności. Jeżeli natomiast chodzi o dźwięk klikania, to prezentuje się on właśnie w taki sposób. A teraz dla porównania tak brzmiała moja poprzednia klawiatura.
Oczywiście tutaj kwestia związana z dźwiękiem jest mocno indywidualna, jednej osobie się ona spodoba bardziej, a drugiej mniej. Ja natomiast wolę dźwięk z Omnisa z tego względu, że jest on troszeczkę wytłumiony i nie przeszkadza on moim domownikom. Oczywiście klawiatura posiada również swój własny program. Możemy w nim ustawić własne profile, przypisać określone funkcje do przycisków, zmienić układ podświetlenia, zablokować przycisk Windowsa, zamienić WASD na strzałki, czy ustawić swoje własne makro, które często przydaje się w wielu różnych grach. Program jest dosyć czytelny i intuicyjny, także nie powinniście mieć z nim żadnych problemów. Oprogramowanie możecie bez problemu pobrać na stronie endorfy.com, wchodząc w posiadany model klawiatury w zakładce Software. Link do oprogramowania tej klawiatury wrzucę Wam również w opisie tego filmu. Cóż, ja osobiście jestem wielkim fanem klawiatur mechanicznych, które posiadają w swoim arsenale charakterystyczne dźwięki klikania oraz podświetlenia RGB, dlatego ciężko jest mi wymienić jakiekolwiek minusy związane z Omnisem, tym bardziej, że podczas użytkowania nie pojawiły się żadne usterki czy problemy podczas grania lub też zwykłego pisania, więc jeżeli musiałbym wymienić chociaż jedną wadę, to jest to dźwięk samego klikania, ponieważ często na moich transmisjach ten dźwięk gdzieś tam w tle się pojawia, ale wydaje mi się, że idzie się do niego przyzwyczaić. Mi osobiście ten dźwięk jakoś bardzo nie przeszkadza, tym bardziej, że nakładki w tej klawiaturze są cichszą w porównaniu do mojej poprzedniej klawiatury mechanicznej, ale wiem, że kilka osób na czacie czasami zwraca na to uwagę. Mimo wszystko klawiaturka jest solidna i warto mieć ją na swoim stanowisku. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu i dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy chcielibyście również posiadać taką klawiaturkę u siebie w domu. To tyle ode mnie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.